Witam w programie Pączkowe Sprawy, jest ze mną prowadzący Chomiczałkę.
I prowadzący pączałkę.
Dzisiejszym naszym gościem będzie Expie Sam. Expik, proszę bardzo, przedstaw się wszystkim.
<laughs>
Nazywam się Expie Sam.
No, dalej. Expik.
Koniec.
Jesteś gejem.
Nie.
Kłamiesz.
Nie.
Dobra. Czy to prawda, że byłeś z Olgą?
Nie.
A jakie są twoje stosunki z piwnikiem?
Nieciekawe.
<laughs> A wytłumacz, dlaczego są nieciekawe.
Nie wiem.
A uważasz, że Irden to brat piwnika? Nie, wróć, siostra, siostra.
Nie. To tak.
A uważasz, że... Co sądzisz o ludzku?
To jest brat piwnika i lubi wpierdalać arbuzy.
A co dzisiaj robił brat piwnika piwnikowi?
Masował mu stopy.
Dobra, <laughs> tak teraz ty.
Jak myślisz, dlaczego Hefajstos boi się ludzi?
Nie wiem.
A co zrobił Hefajstos, gdybyś go odwiedził? Expik.
W sumie to też nie wiem.
No bo to...
Zesrałby się.
A jeszcze takie ostatnie pytanie mam do ciebie na koniec. Dlaczego twierdzisz, że twoja matka jest łysa?
Nie twierdzę tak.
Ja pierdolę.
Dobrze, to rozumiem, że to taka pomówienia zwykłe. Chciałbyś kogoś na koniec pozdrowić?
Tak, siostrę piwnika, brata piwnika i piwnika.
Dobrze, dziękujemy i do zobaczenia w następnym odcinku.